Żona Adamowicza czasami wypowiada się w mediach na temat śmierci swojego męża. Tym razem wdowa po prezydencie Gdańska opowiedziała o ostatnich godzinach swojego męża. Ujawniła, że miał poważne problemy ze snem. Żona Adamowicza przechodzi teraz naprawdę trudne chwile. Straciła męża, z którym była związana od wielu lat. Z kolei jej dzieci straciły ojca. Paweł Adamowicz zmarł w wyniku ataku nożownika. Do mordu doszło podczas finału WOŚP. Magdalena Adamowicz udzieliła poruszającego wywiadu dla tygodnika Newsweek. Czytamy w nim m.in. o ostatnich kilkunastu godzinach Pawła Adamowicza przed zamachem oraz o ostatnim kontakcie z nim w szpitalu. Żona Adamowicza, na początku myślałam, że został lekko zraniony przez kogoś scyzorykiem. Wdowa po Pawle Adamowiczu dowiedziała się o napaści na jej męża po wyjściu z córkami z kościoła w Stanach Zjednoczonych. Razem z mężem podjęła decyzję o tymczasowym pobycie córek w Kalifornii po jego wystartowaniu w wyborach samorządnych. Jak tłumaczy Adamowicz, starsza córka zbyt bardzo przeżywała medialne ataki na swojego ojca. Wdowa tłumaczy, że jeszcze przed snem z nim rozmawiała. Wyznaje, że był roztrzęsiony i miał fatalną noc. Następnego dnia próbowała dodzwonić się do męża, jednak bezskutecznie. Zaplanowałam, że z dziewczynkami pójdziemy rano do kościoła. Szłyśmy na 9:30 i dzwoniłyśmy do Pawła kilka razy, ale nie odbierał. W Polsce musiała być jakaś 18:00, może był między ludźmi, był hałas. Po wyjściu z kościoła dostałam telefon od siostrzenicy, że ktoś zaatakował wujka nożem, opowiada.
Jak tłumaczy, na początku myślała, że został lekko zraniony przez kogoś scyzorykiem. Potem zaczęły przychodzić coraz gorsze wiadomości, mówi kobieta. Żona Adamowicza szybko podjęła decyzję o powrocie do kraju. Udało się jej kupić bilety do Londynu, a stamtąd poleciała razem z dziećmi rządowym samolotem do Polski. Na pokładzie czekał wojskowy psycholog, który podał im tabletki uspokajające. Natomiast o śmierci Pawła Adamowicza dowiedziała się dopiero po wylądowaniu w Gdańsku. Stamtąd od razu udała się do szpitala. Paweł był w takim białym worku, otworzyłam go. I przytulałam się do niego, całowałam. Otworzyłam ten worek bardziej, żeby dotknąć jego rąk. Miał je zabandażowane częściowo. Nie bałam się go, wyznaje. Żona Adamowicza podkreśla, że najbardziej śmierć ojca przeżyła najstarsza córka, 15-letnia Antonina. Miałyśmy takie chwile wycia, gdzie się ściskałyśmy jedna przez drugą ze słowami, że musimy dać radę. Ona strasznie tęskni. Spała w jego piżamie, ja wzięłam jego poduszki. Nosimy jego swetry w domu. My byliśmy bardzo zżyci i bardzo się kochaliśmy, opowiada Adamowicz. Kobieta w wywiadzie tłumaczy też, że nie chciała widzieć podczas pogrzebu premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudy. Dałam sygnał, że nie chcę ich w zasięgu swojego wzroku, że nie życzę sobie nikogo z rządu. To był dla mnie szczyt hipokryzji. To są ludzie, którzy reprezentują wszystko to, co jest zaprzeczeniem tego, w co wierzył Paweł. Nie będę mówić, co o nich mówił Paweł, podkreśliła.